Siema, to ja, Mr. Nike. To moja fura. Kupiłem ją za 76 tysięcy. Drogo. O Jezuek. Moja fura. Na nią wydałem, żeby ją ulepszyć, jedynie 15 tysięcy. Tak? No. 15 tysięcy wydałem na ulepszenie, na kupienie jej. To razem około 91 tysięcy wydałem, prawie 100 tysięcy na ten wóz. A na ciuchy no to wydałem 2 tysiące. Jezu. Dobra, to mój krótki poradnik o moim życiu w GTA. Czyli o tym, jak ja wyglądam, jaką furę zajebistą. Więc nara. Pozdrawiam, dawajcie sobie lajki. Mr. Nike.